Nic do tego.
Nieczęsto miewasz sny. Dzisiejszy jednak jest niezwykle wyraźny. Długo wędrujesz, aż wreszcie trafiasz pomiędzy kamienne mury Candlekeep. Przed tobą wznoszą się ściany twego dawnego domu, drzwi jednak są zamknięte na głucho. Widzisz światełko świecy w oknie twego pokoju. Jednak gdy patrzysz, kamienie wokół okna nagle zbliżają się do siebie, jakby nawet ściany twego domu spiskowały przeciwko tobie. Słyszysz znajomy, choć dobiegający jakby z zaświatów głos, jednak przyjazny i łagodny. Nie możesz tu wrócić, dziecko. Musisz iść dalej. Przed tobą pojawia się sylwetka Goriona. Jego widok powinien cię uspokoić, ale stary mag jest tylko cieniem człowieka, którym był kiedyś. W twoich snach jest równie martwy, co w życiu. Widmo przybranego ojca wskazuje mroczną knieję, jakby cię zapraszało. Może tak jest w istocie. Ciężko jednak będzie się przedrzeć przez chaszcze. Gdy o tym myślisz, kątem oka dostrzegasz prostą, wygodną ścieżkę. Wygląda tak, jakby była przeznaczona tylko dla ciebie. Przyciąga cię jak magnes, niosąc obietnicę odmiany dotychczasowego życia. Stoisz jednak bez ruchu. Szlak jest zbyt wygodny jak na twoje upodobania. Nie zamierzasz rozpaczać nad przeszłością, nie chcesz jednak też o niej zapomnieć. Gorion uśmiecha się i rozpływa w nicość. Pokusa staje się silniejsza, ty jednak się odwracasz i ruszasz w innym kierunku. Droga nie wygląda zbyt przyjaźnie, ale z pewnością zapowiada się ciekawie.
W pewnym momencie do twych uszu dobiega złowrogi szept. Rozpoznajesz głos, mimo że słyszysz go po raz pierwszy. DOWIESZ się! Nie zwracasz uwagi na słowa. Idziesz przed siebie, nie patrząc za siebie. Zrywasz się, drżąc z zimna, choć noc jest ciepła i spokojna. Czujesz się tak, jakby ktoś przeszedł po twoim przyszłym grobie i przez moment zastanawiasz się, czy ten ktoś to ty? Nagle grunt się pod tobą zapada i lecisz w przepaść. Światło znowu rozbłyska, co nieco cię uspokaja. Przed tobą leżą opustoszałe kopalnie Nashkel. Przenikasz ściany i pokłady, schodząc coraz głębiej i głębiej, aż dostrzegasz rozdętą postać. To pogrążony w bezruchu Mulachi, w stanie nie lepszym od tego, w jakim zastała go śmierć. Zatrzymane w pół drogi do zaświatów niesamowite widmo czeka na ciebie. Tuż przed nim unosi się w powietrzu kościany sztylet, czekający na dłoń gotową do pchnięcia. Masz pewność, że gdyby w płucach stwora zachowała się choć odrobina powietrza, miotałby w ciebie przekleństwa. Czeka na zabójstwo, śmierć poza śmiercią i nie ma nadziei ani na jedno, ani na drugie. Odwracasz się plecami do ostrza, które z głuchym szczękiem upada na ziemię. Wystarczająca kara spotka tę istotę w krainie umarłych. Nie musisz jej więcej ranić. Zaskoczone i wdzięczne widmo Mulahia płynie i przenika przez ciebie, kierując się ku swej przyszłości, jakakolwiek by ona była. Zostawia w tobie część swego ja. Może z wdzięczności? Może byś ją przechował? I jest to iskierka nadziei, wypełniająca pustkę w tobie. Pustkę o kształcie sztyletu, pustkę, o której nie było ci wiadomo.
Z głębin nadpływa krzyk wściekłości i kościany sztylet rusza, by wydrzeć ci serce. Budzisz się na ułamek sekundy przed uderzeniem i czujesz zimny pot spływający ci po plecach. Słyszysz głos, który powinien był pierzchnąć wraz z tym złym snem. Dowiesz się. Zapadają ciemności, a twój umysł odpływa ku przeszłości pełnej chwały. Umocniony obóz, chroniony ze wszystkich stron, pełen życia, ale i wiszącej w powietrzu groźby. Wędrujesz po nim, spotykając jego mieszkańców, ale równie dobrze mogłoby cię tu nie być. Twoje wspomnienia przerywa nagły podmuch wiatru, unoszący się wysoko ponad obóz i las. Wznosisz się ku jaśniejącemu słońcu i przez chwilę czujesz się niczym ptak, z dala od przyziemnych obowiązków. Jednak nagle ziemia odzyskuje władzę nad twym ciałem i teraz zdajesz sobie sprawę, że jesteś raczej kamieniem wystrzelonym z katapulty. Bez żadnego dźwięku ziemia przyjmuje cię niczym dziecko. Po chwili wszystko wraca do normy, a potem zdajesz sobie sprawę, że zmierzasz do wnętrza świata. Ściany wokół ciebie rozświetlają się powoli, z mroku wyłania się zarys jaskini, choć widzisz tylko na kilka metrów. Potykając się, robisz kilka kroków i stajesz twarzą w twarz ze swoim odbiciem. W kamieniu przed tobą wyryto wszystkie najdrobniejsze szczegóły. W ciemności rozlega się tajemniczy i rozbawiony głos. Taka pycha, wielki zdobywco, wcale ci nie przystoi, ponieważ istniejesz na kredyt. Oddaj byt, komu należy, i pogódź się z zapłatą, kiedy jej zażądają. Z mroku wylatuje kościany sztylet i uderza prosto w pierś posągu. Lekko go tylko muska, a ty jednak czujesz ból, jakby cię rozdzierano w sztuki.
Jesteś, kim jesteś, drwi głos. Tak więc można cię rozbić. Ponownie padasz w pustkę i odzyskujesz spokój. Dopiero kiedy się budzisz. Rankiem. Dzisiejszej nocy śnisz o krwi. Nie na ostrzu czy dłoniach, ale o cieczy, która gwałtownym potokiem zalewa krainy, ich pola i knieje. Burzliwe fale oceanu purpury unoszą cię na krawędź świata i wygląda na to, że zmyją cię w pustkę. Ta krew wydaje się być przerażającym bytem, potężną siłą, która zmiata przed sobą wszelki opór. Jest jak potwór, którego nic nie może zatrzymać. Widziana z wysokości wygląda jak żywioł, który pokrywa cały świat i obejmuje go szkarłatnym uściskiem. Z wnętrza jednak dostrzegasz, że ciecz nie płynie równomiernie. Są w niej prądy, wiry i wewnętrzne nurty. Widzisz obszary względnego spokoju, podczas gdy gdzie indziej przeciwne prądy grożą rozerwaniem ofiary na strzępy. Po bliższym przyjrzeniu okazuje się, że fala krwi płynie jednak bezładnie. Brak jej woli, która by nią kierowała, a której ty masz aż nadto. Możesz jeszcze się z nią połączyć. Dzięki determinacji wywalczysz swoje miejsce. Kwestia jest otwarta i wciąż jeszcze możesz dokonać wyboru. W miarę upływu czasu płyniesz coraz śmielej na okręcie determinacji pod żaglami silnej woli. Nagłe i rozmyślne uderzenie fali kładzie kres twej podróży i snu. Wygląda na to, iż żywioł posiadał jakąś wolę, której przeszkadzała radość, jaką czerpałeś z przejażdżki.
Kiedy zamykasz oczy, ukazuje ci się Candlekeep. Przechodzisz przez bramę cytadeli i wracasz do czasów dzieciństwa. U twego boku pojawia się Gorion, już wtedy siwowłosy. Ileż on ma lat, jeśli tak mało się zmienił od tamtych dni? Stoisz przed bramą wewnętrznej twierdzy i słyszysz dobiegające zza niej okrzyki. Gorion rzadko podnosił głos, a ciebie wtedy mało obchodziło, co ma do powiedzenia. Wpatrujesz się w nurt wody spływającej z fontanny i nagle twoją uwagę przyciąga jakieś odbicie. Na szczycie kamiennej ściany przysiadł spory kruk, który gapi się prosto na ciebie wielkimi czarnymi ślepiami. Patrzysz w wodę, bo nieoczekiwanie dla siebie czujesz strach przed bezpośrednim spojrzeniem na ptaszysko. Kiedy patrzysz na jego szpony, przychodzą ci na myśl palce szkieletu. Drzwi otwierają się nagle z rozmachem i wypada z nich Ulraunt. Patrzy na ciebie przez chwilę, odwraca się i rzuca w głąb izby, którą opuścił tak gwałtownie. Możecie zostać, mówi z gniewem, ale zapamiętajcie moje słowa. Ten dzieciak przyniesie wam śmierć. Twoja pamięć przywołuje kolejny obraz. Z twierdzy wychodzi Gorion, taki, jakim jest w chwili obecnej. Martwy. Opuszczasz wzrok ku wodzie, aby tego nie widzieć. Kruk zniknął, twój obraz jednak pozostał. Oczy masz czarne, niczym oczy ptaka. Jaki ojciec, takie potomstwo, mówi odbicie. Budzisz się z jękiem. Jak było do przewidzenia, czujesz zmęczenie. Dziś we śnie pojawiają się wszyscy, których znasz.
Jesteś w nim potworem, jak utrzymują koboldem, z którego szydzą niczym ze szczura, ogrem, którym straszy się nocami dzieci. Otacza cię tłum z pochodniami. Wszyscy uważają, że zaszła w tobie zmiana, że przypominasz stwory, na które jeszcze do niedawna polowaliście. A może komuś zależy, by takie myśli zagnieździły się w twej głowie? I znów słyszysz głos. Głos, który teraz objawia ci tajemnicę swego pochodzenia. Mówi o przeznaczeniu i naturze, o złu, które bywa niekiedy przyrodzone. Powiada, że nigdy nie uwolnisz się od tych tłumów, że będą cię ścigali za to, iż jesteś, kim jesteś. W twoim sercu zamieszkują śmierć i mord. Godzisz się z wolą, jaka ma dać ci władzę. Nie możesz dłużej ignorować tego, że jest w tobie istota Bhaala. Ty jednak wcale się jej nie wypierasz. Od pierwszej świadomej myśli była w twojej krwi i nieustannie toczyła się w tobie walka. Sztylet i szpon ponosiły nieustannie klęski, które były twoim dziełem. I w końcu tobie przypada zwycięstwo. Kierujesz się prawością i odwracasz od mrocznych sił, oddając w służbę dobru. Nieważne, co legło u podstaw twej osobowości. To, kim teraz jesteś, zawdzięczasz wyłącznie sobie. Głos, nieświadom jeszcze swej niemocy, miota groźby i próbuje ugodzić w twe wątpliwości. Nie znajduje jednak żadnych. Gdy w tobie umacnia się determinacja, głos cichnie i słabnie, w końcu przepada. Ale ciska w ciebie ostatnie ostrzeżenie. Mówi o innych, którzy posłuchają tego, kto chybił w twoim wypadku, którzy oddadzą się temu, komu ciebie schwytać się nie udało. Tamci sprowadzą na ciebie śmierć. Jeden tylko człowiek przystaje do tego opisu i wiesz, że nie może to być nikt inny. On był przyczyną twego upadku. On zwiódł twoich przyjaciół i zasługuje na sprawiedliwą pomstę.
Sarevok ma wobec siebie dług, który trzeba spłacić. Choćby całe wybrzeże mieczy miało spłynąć krwią. Budzisz się ze świadomością tego, co trzeba zrobić i wiesz, że sprawa jest słuszna.
Świetnie.